Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Słyszeliście? Marianczello, nie żaden Karolak, żeby nie było. Sorry, że tak straszę facjatą na dzień dobry, ale chciałem dzisiaj przemycić odrobinę prywaty, pokazać Wam miejsce, gdzie tworzę te wszystkie materiały typu kawka, herbatka w dłoń, Michał Tal i tak dalej. To się dzieje za tymi drzwiami, proszę Państwa, tu gdzie jest ta wlepa VIP, że rozumiesz mnie? To nie pasuje do siebie. Zazwyczaj leży tutaj pies, Atom, i pilnuje wejścia i to jest jakby fakt, on nie da nikomu wejść, mówię serio. On będzie warczał, szczekał i tak dalej, dlatego on się często wkurza, jak tu się ludzie krzątają, nie? Więc za tymi drzwiami to się wszystko odbywa. To jest ogólnie to żadne studio. To jest niezły pierdolnik, za przeproszeniem, ale pokażę Wam, jak to wygląda z perspektywy nie tej, którą widujecie zazwyczaj na streamach, czy tam na nagraniach, tylko właśnie z first person, kiedy się wchodzi. Ok? Pewnie Was to nie interesuje, ale i tak Wam pokażę. Zapraszam. No dobra, moi drodzy, wchodzimy. Znaczy nie dajcie się zwieść, to nie jest szkło, zwykłe szkło, to jest szkło hartowane, kuloodporne. Ja, na pewno. To, co zobaczy... Co takie ubiadolone te drzwi? To, co zobaczycie, już tego nie odzobaczycie, więc jakby wchodzimy na własną odpowiedzialność. No dobra, proszę bardzo, zapalamy tutaj świateło. Jest łóżko, w którym czasami sypiam, czasami też borykam się z bezsennością. Smuteczek, pościelone, no tak można powiedzieć, 2 na 10. I to nie są żadne zwłoki tam, tylko to jest druga poduszka. Wchodząc na lewo, rzuca się nam od razu obraz, który dostałem w prezencie od Krzysztofa. Dzięki wielkie, na urodziny. Zamczysko, szachy, królowa, król, kurde bele. A obok... O, jest, jest. I to żadne srebro nie jest, to jest w ogóle taki gunwo, plastik, drewno. Niemniej jednak pamiątka, no to jesteście wy, to jestem ja, jest fajnie. Jest szafa z bronią, tak, jestem strzelcem sportowym, więc trzymam swoje klamoty. Półeczka, są szachy, moi drodzy. To już się nie mieściło, tych zestawów mam dużo więcej niż tutaj widać na załączonym obrazku. Niemniej jednak to jest pamiątka z Zakopanego, wielkie, piękne szachy, no trochę syfu, wiadomo, jakieś tam słuchawki, których mam też 500. O, był Makuś, dieta dopięta na ostatni guzik. Pozostałości jakieś po sklepie. Tyle zostało po sklepie Marianczelu. Psy, człowiek, smutek. Tak, jakiś stoliczek nocny, słynne łóżko. I kolejny obraz, o który często pytacie. Obraz Bachara, moi drodzy, gdzie tutaj płyną piękne okręty. Tak, morskie. No i tutaj jest baza. A, tam znowu smuteczek. Jest baza, moi drodzy. Tutaj działam właśnie. Tak jest. Jakieś dyplomy śmieszne tam, że wiesz, sporty walki, coś tego, jakieś tam figurki, że tam kopał, że boksował. Biblioteczka z jakimiś tam książkami szachowymi. No leży, wiadomo. W razie w, że nie wyczytam, nie? Jakieś notatki, no można troszeczkę ogarnąć. Wiem, że syf, bałagan, pierdolnik, ale spokojnie. Tu działam, komp, żeby się nie grzał, to stoi w ogóle na parapecie, że aszwaganda, wiadomo, testosteron wysoko.
No mikrofon, nie? Mikrofon elegancko. Lampeczka dostałem od brata tutaj, żeby doświetlało mi facjatę. Tak to wygląda i to jest to stanowisko, nie? Tutaj zasłonięte wszystko roletą. Fajnie, żeby tam sąsiadka nie podglądała. <clears throat> Czasami jak nagrywam w samych gaciach. No i smuteczek jest. <laughs> Jest. Podusia. <clears throat> Jakieś tam lekarstwa, wiesz, na głowę. To są te szachowe książki. Szybkie zwycięstwa, strategia szachowa. Szybkie zwycięstwa. Bardzo, bardzo fajna kniga, polecam. Strategia szachowa, spoko. Powiem szczerze, co jeszcze mogę z tego polecić, bo często pytacie mnie. Gram lepiej w szachy, tego akurat nie lubię. O, ciekawostki, to kiedyś będę chciał troszeczkę o tym ponagrywać. Ostatni Bastion to ostatnia ta książka Kasparowa słynna. Trochę o debiutach, English Opening, Spanish Opening i tak dalej. Co tam jeszcze mam ciekawego? Czekaj, żebym tutaj nie skłamał. A, fajne są łamigłówki debiutowe. To jest chyba Martina Surmana, polecam. No i to są te dla początkujących. Trzy kroki w szachowy świat, to jest też spoko opcja. Część druga i trzecia głównie. To mogę polecić. Jak widzicie, ja się perfumuję przed na przykład streamami. Normalnie czuję, jakbym wychodził do ludzi na występy, nie? Naprawdę. Nie, naprawdę, mówię serio. To jest prawda, to jest fakt. Zajechane myszki wszystkie. O, zajechane myszki, ale które już swoje przeszły, nie? Ale jest jeszcze jedna tam oczywiście działająca. Pełno kabli, jakieś tam cuda, cudawianków. No i tak to mniej więcej wygląda, nie? Tak to mniej więcej wygląda z lotu ptaka, o, w ten sposób. No i tu siedzę na takim okrześle, tu mam w ogóle lukę, tu, o, tutaj wiadomo. Dobrze mieć dużo przestrzeni, nie? Na szkity. No i jest ten komp, nie? Jaki to jest komp ten? Nitro, Acer, coś tam, coś tam. Daje radę, jak na lapka to powiem szczerze. Nieźle. Więc tak to wygląda, moi drodzy, jeśli chodzi o te gniazdko, tu gdzie działam, tu gdzie żyję, tu gdzie mieszkam, jestem, nagrywam. O, i tutaj sobie siadam, zazwyczaj jest. A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marian, ten mikrofon nieraz spada, to puf, podnoszę go, wszystko gra i buczy. No, a to zadanie dnia może rozwiążecie. Proszę bardzo. Tak to wygląda. No, więc no, szału nie ma. Być może kogoś interesowało, jak to wygląda z innej perspektywy niż na streamach. Jeżeli kogoś to nie interesowało, to przecież nie musi tego filmu oglądać. Mam 1600 przeszło filmów na kanale, a jeszcze takiego nie było. No i dobra, no i w porządku. No i co? Nie będę przeciągał, moi drodzy. A pokażę wam jeszcze może dyplomy. Jest Tigerek. Kasia namalowała. Pięknie, zobaczcie. Pięknie namalowała. To jest jak żywy, nie? Jak żywy. Nauczyciel na szóstkę dostałem kiedyś. Dyplom. Jakieś dyplomy, człowieku, śmieszne, że tam coś tam wygrałem niby, jakieś walki. O!
No i w porządku. <laughs> Tak jest, to właśnie on. To właśnie on. O, jakaś tam gala, człowieku. To jeszcze nie wszystkie. A wiadomo, trzeba się pochwalić, że więcej mam dyplomów. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jakieś gwiazdki, człowieku, w nocy się świecą. Jest moc. Dobra, nie będę przeciągał. Może się komuś to spodobało, co tu zobaczył. Znaczy w sumie, co tu się może podobać, no powiedzmy sobie szczerze. Stary. A, mam świadomość, ktoś może powiedzieć, Marian, co ty się obnażasz, prywata i tak dalej. Tak, ale myślę, że po 7 latach twórczości, 1600 filmach wrzuconych na YouTube, jestem to wam winien. Żebyście mogli, oczywiście dla tych, którzy chcą, zobaczyć, gdzie tworzę, jak to wygląda studio Mariana. Więc postanowiłem akurat nagrać ten filmik, wrzucić. Być może będą komentarze, Marian, mogłeś otworzyć szuflady, pokazać, co tam masz. O, lepiej nie, lepiej nie. Więc co? Tak to wygląda, nie będę przeciągał, moi drodzy. No, ostatnio dostaję dużo feedbacku, Marianczello, co ty zrobiłeś, czemu zgoliłeś brodę? Jakieś tam koleżanki piszą, że przestałeś mi się podobać i tak dalej. Przepraszam, że zawiodłem. Niemniej jednak wąs to jest jednak wąs, nie? Dobra, trzymajcie się, miłego dzionka. Jutro Untitled Wednesday, zapraszam. Pozdro.